Wiecie, czasem są takie filmy na YouTube, które bolą. Nie dlatego, że w nich jest zawarta jakaś trudna do przełknięcia prawda. Nie dlatego, że wizualnie są paskudne. Tylko dlatego, że ich treść jest tak zła, że zwoje mózgowe się prostują w trybie natychmiastowym. I wiecie co? Wy nie wiecie, ale ja wam powiem. Znalazłem taki film. Tym filmem jest SmileSlow. Przez niego szare komórki cię pożegnają. Od użytkownika Sciastkowany. Kim kurwa jest nasz koleżka przesympatyczny się zapytacie? Już śpieszę z odpowiedzią. Pokrótce. Sciastkowany to kanał Slopmentary, który jak nazwa zobowiązuje, robi slop komentary filmy, a dokładniej slop komentary filmy o kanałach minecraftowych dla dzieci. Jak po tym krótkim, aczkolwiek niezwykle treściwym opisie można wywnioskować, nasz koleżka pożera w całości. Nie wiem co pożera, ale pożera. W całości. Tak ma w opisie. Od słów przejdźmy do czynów i przekonajmy się, dlaczego Sciastkowany nie powinien tykać się mikrofonu oraz programu do montażu.
Negatywną. Coraz częściej i chętniej różni twórcy wypowiadają się na jego temat, co mu nie wróży świetlanej przyszłości. Young Multi regularnie ogląda go na swoich transmisjach na żywo, a sam koment wytknął mu kilka istotnych rzeczy w filmie, dodatkowo ukazując jakość jego drogich produktów. Ale zaktualizuję temat.
Początek filmu jest już przezabawnie. Nasze ciasto z haszyszem prezentuje Multiego oraz Rybkę Pipkę jako autorytety. Pozwoliłbym sobie to pozostawić bez komentarza, lecz jestem świadom, że mogą oglądać ten film widzowie naszego obiektu rozważań filozoficznych, czyli główna żeria w dojrzałym wieku od dziesięciu do trzynastu lat, bo wiecie, oni są ponad chujowych minecraftowych youtuberów. Powiem to co trzeba. Multi Gameplay Guy oraz Carp Femboy to nie są osoby, które konstruują merytoryczne wypowiedzi. Jeśli się ze mną nie zgadzasz, to oglądnij mój film o ksum komencie, a potem zacznij się wykłócać w komentarzach. Jeszcze dodam jedną rzecz. Nie, nie zamierzam bronić filmu poruszonego przez naszego Minecraft Parkour Pro. Jeśli mam być szczery, to film, który tworzy SmileSlow i jemu podobni są bardzo zjebane i nie wnoszą wartości, gdyż nie ma w nich nic, co by zostało na dłużej w głowach młodych odbiorców.
Co właściwie robi SmileSlow? Przez ostatnie miesiące od mojego ostatniego materiału udało mu się skończyć temat Squid Game i przeszedł na Brainroty. I tutaj się na chwilę zatrzymamy. Italian Brainroty, które w ostatnim czasie cieszą się ogromną popularnością, w dużej ilości mogą wywołać problemy z koncentracją, budują u dzieci większą potrzebę dopaminy, przez co później mogą być coraz bardziej znudzone codziennym życiem. Rzecz jasna, nie tylko u dzieci mogą być negatywne konsekwencje z tego wszystkiego.
Od razu nasuwa mi się masa problemów z argumentacją w tym fragmencie. Nasz miłośnik plików cookie natychmiast mówi o tym, jak to Italian Brainrot memy nie powodują problemów z koncentracją. Proszę, podaj na to konkretny dowód. Bo o ile na ten przykład wszelkiego rodzaju short form content to może faktycznie powodować problemy z koncentracją, to nie ma nic konkretnie o memach. To nie memy powodują problemy z koncentracją, to ich forma podania.
I w ogóle po co się czepiam o to dowody naukowe? Odpowiedź jest prosta. Jeśli mówimy o tematach naukowych, w tym przypadku o psychologii, to musimy pokazywać jakieś dowody na naszą tezę. A ściaskowany tego po prostu kurwa nie robi i tyle. Jeszcze odniosę się do fragmentu minuta dwanaście. Ściaskowany wyświetla tutaj taką ładną planszę. Mogą ogłupiać oraz powodować ból głowy. Oj stary, to żeś się popisał. Zacznijmy od bólu głowy, który generalnie jest spowodowany długotrwałym używaniem urządzeń z ekranami. Pewnie nieraz sami tego doświadczyliście, gdy przykładowo za długo siedzieliście przy kompie, czy z telefonem w łapie. A co do ogłupiania, to jest chuj, a nie argument. Równie dobrze można powiedzieć, że twoje bezczelne, denne filmidła ogłupiają. Co z tego wyniknie? Nic. Gdyż można o wszystkim powiedzieć, że ogłupia. Gry, filmy, seriale, telefony oraz wiele innych. Jak mam być szczery, argumentując w ten sposób wypadasz na ignoranta.
Z tych grubszych rzeczy to robił z dzieci debili, twierdząc, że jest trzecia w nocy.
Jest tu mega ciemno, dlatego że robi się wieczór, tam słońce zachodzi na dół. No i
Tak, ten mistrz kinematografii w biały dzień nagrywa film i nie zasłonił nawet okna, a dodatkowo w tym samym materiale i w wielu innych traktuje swoją widownię jak ślepców, którzy nie widzą, co robi i musi wszystko skomentować.
zapalę światło jedno, okej, drugie, zapaliłem kilka świateł.
No wow, zapalił światło, ale przecież tu nie ma nic szkodliwego. Akurat przytoczyłem dość żałosne zachowanie, jakim jest okłamywanie widowni, a jednak oszustwa, co jak co zawsze są w jakimś stopniu szkodliwe, lecz to nie koniec.
Nasz spec od psychologii dziecięcej oraz grania w gry dla dzieci zachowuje się, jakby SmileSlow przynajmniej podawał przepis na klefedron jako przepis na schabowego. Ściaskowany, wiem, może cię delikatnie zdziwię, ale dzieci wiedzą, że o trzeciej nad ranem jest ciemno. Poza tym, nawet dziecko potrafi zawiesić niewiarę na czas oglądania głupiego filmiku na YouTube.
Przez ten materiał istnieje szansa na to, że młodszy odbiorca nabawi się lęków związanych z wygaszaniem ekranu i zacznie się bać swojego urządzenia.
Eee, lepiej... O, telefon zgasł! Normalnie zgasł, patrz.
To się wszystko samo dzieje.
Nie bądźmy temu obojętni. Dodatkowo natrętne promowanie
Lęk związany z wygaszaniem ekranu. Kurwa stary, co zaraz będzie? Dzieci będą bały się szczania, bo wyskoczy im skibidi z muszli klozetowej. Osobiście mam wątpliwości, że jakiekolwiek dziecko wykształciłoby jakiś długotrwały strach po kurwa głupim filmiku SmileSlowa.
godziny trzeciej w nocy jako taki, w trakcie której ma się wydarzyć coś strasznego, może spowodować lęk u dziecka przez tak naprawdę zwykłą godzinę i prowadzić do nieprzespanych nocy. Wyobraźcie sobie, macie pięć lat, oglądacie YouTube'a, jest sobie taki SmileSlow. Lubicie go i widzieliście już jakąś w miarę przyjazną dla was treść. Nie dam przykładu, bo u niego czegoś takiego nie widzę, ale przez chwilę uznajmy, że stworzył taki film. No i zaczynacie oglądać coraz więcej, podoba wam się i raptem przychodzi materiał pokroju trzeciej w nocy i macie zaserwowane przez idola koszmary. Idziecie spać, zasypiacie, ale niestety budzicie się w nocy, patrzycie na godzinę i BUM! Jest trzecia w nocy i jesteście w ogromnym strachu.
Jak mam być szczery, dawno tak złego komentarzy nie widziałem, bo nawet taki Griczko, który B T W wyszedł na ludzi, nawet w swoich mrocznych czasach miał czasem jeden, dwa valid pointy.
Nasz chłopek roztropek nie ma żadnego jak do tej pory. Po pierwsze, co pięciolatek miałby robić samopas na YouTube? Ta platforma jest przeznaczona dla osób powyżej trzynastego roku życia, więc taki przykładowy pięciolatek musiałby być pod opieką rodzica w trakcie oglądania filmików. Ergo, jeśli rodzic uznałby, że dziecko ogląda coś nieodpowiedniego, to mógłby wyłączyć dany paszkwil. Więc twoja cała argumentacja zbudowana wokół tego wiarygodnego dla ciebie przykładu zaczyna lec w gruzach. Fragmenty pomiędzy trzy dwadzieścia dwa a piątą minutą filmu pozwolę sobie przemilczeć, ponieważ jestem zbyt trzeźwy, by zrozumieć, o chuj mu tam chodzi. Jakby stary, filmiki muszą się jakoś klikać.
Dopaminy. Przejdźmy w końcu dalej. W ostatnich dniach kolejny raz zaserwował swojej młodszej widowni złe wzorce, czy to pokazując, że o patrzcie, jak kogoś porazicie prądem, to nic mu się nie stanie, a wręcz przeciwnie, urośnie i będzie bardziej napakowany.
Patrz, mogę coś robić.
Trzymaj to jedno z drugim.
Yo, wow, ale fajne. Patrzcie, wow, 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 z elektryczności, tato, będziesz silniejszy jeszcze, patrz na to.
Ej, co ty robisz? To łaskocze.
A masz, tato, będziesz silniejszy. Ładuj się, ładuj się, ładuj się, tato.
Nie boję się tego. O, jestem taki silny teraz.
Ale duży. Dostajesz mocy jeszcze więcej. Wow, ale duży.
To może być potencjalnie niebezpieczne i doprowadzić do naśladowania w prawdziwym życiu i uszczerbku na zdrowiu. Nie omieszkał się też zrobić clickbaitu na młodszej widowni
Idąc tą logiką, dzieci też nie powinny oglądać kreskówek typu Zwariowane Melodie czy Tom i Jerry, bo tam przemoc jest notoryczna. Ściaskowany, stawiam piwko Tesco o to, że w dzieciństwie oglądałeś rzeczone kreskówki i nie powtarzałeś czynności w nich pokazywanych.
w swoich filmikach związki, bo jest to o tyle ciekawie, że potrafi zaciążyć wiele postaci, będąc w tym samym czasie po pierwsze w związku, a po drugie nigdzie nie wspominając, że ej, to nie jest normalne i nigdy tak nie róbcie, bo to jest realnie złe. Jest to niejako promowaniem postawy, że nim więcej mężczyzna porucha, tym bardziej jest cool, co jednak bardzo jest szkodliwe dla dzieci i może doprowadzić w przyszłości do zwiększonej ilości frajerów. I oczywiście więcej ojców, którzy idą po mleko.
Wiesz, że jest problem, tylko nie wiesz, co jest tym problemem. Prawdziwym problemem w filmach SmileSlowa nie jest pokazywanie chłedur, facet porucha, facet fajny, tylko pokazywany jest potencjalnie fetyszystowski materiał wyrwany wprost z obrzydliwej paszy DeviantArta, który może zaburzyć preferencje seksualne tych dzieci. Teraz na sekundę zboczę, hehe, zboczę, z jechania po kolesiu od bycia jebanym w dupę przez potwora i skupię się generalnie na kanałach dla dzieci na YouTube. Otóż widzicie, sporo tych kanałów postuje treści, które zakrawają o dewiacje seksualne i to jest coś, co budzi mój niepokój. Niestety, ale ludzie jak nasz koleżka przesympatyczny zamiast pomagać, szkodzą, gdyż zamiast wypunktować tą oczywistą czerwoną flagę, wolą się skupiać na nieistotnych pierdołach, które nie mają realnego wpływu na życie dzieci, które tak próbują bronić. Ściaskowany, zjebałeś, po prostu zjebałeś.
Nie spodziewajcie się po nim nawet podstawowej wiedzy, na obrączki ślubne mówi pierścionki.
Jesteśmy gotowi. Masz tu pierścionek. A dobra, założę ci. Masz tutaj jeszcze dla ciebie. Okej, dobra, mamy takie wielkie, patrzcie jakie duże, mamy takie złote.
Ale hej, lepiej i łatwiej przyjebać się do nazewnictwa niż do realnego problemu tych filmów.
Tak.
Dorosły chłop nie potrafi nawet poprawnie złożyć zdania i w tej kwestii również źle wpływa na odbiorców, mówiąc cokolwiek, byle coś powiedzieć, co słusznie wypunktował Sum w swoim materiale.
Schodząc już z treści o tematyce seksualnej, zdziwię was, ale to, co głównie kształtuje sposób wypowiadania się dzieci, to środowisko, niepierdolone filmiki na YouTube.
A tu
Odnośnie tego przytoczę fragment, jak SmileSlow zlizuje wody płodowe, ale zabrakło mi czegoś więcej niż samo pokazanie tego.
Co się pojawiło? Co się pojawiło? Co to? Jakieś, nie wiem, plama, ślima? Plama, śli, ślina? To tak mi wygląda jakby. Co, czemu to się pojawiło pod nią? Matuner? Czy ona prysznica nie brała przypadkiem? Nie wiem, może to jest wody odeszły, coś takiego się mówi, pamiętasz? Jak ktoś coś tam, nie, nie, ja się nie znam. Rude oko, możesz się przesunąć? Co to jest? To sprawdzimy, czekaj. Powąchamy zaraz, dotykamy. No weź tutaj, te kąty, albo to dotknij, albo może polizaj.
Pokazywanie tego w materiale kierowanym, przypominam, do dzieci może nieść za sobą różne potencjalne konsekwencje. Jest tutaj budowany błędny obraz tego, jak powinno wszystko przebiegać. Nie udało mi się znaleźć całego filmu, ale fragment, jaki możemy zobaczyć u Suma, wskazuje na to, że twórca nawet nie zamieścił w filmie jakiegokolwiek sygnału, że wody
Jak mówiłem wcześniej, treści fetyszowe. Stary, jak możesz tego nie wiedzieć? Twoje biadolenie, jakiego to złego przykładu nie daje, jest bezcelowe. Kiedy na horyzoncie jest problem, który nazywa się seksualizacja porodów i ciąży. Teraz pozwolę sobie pominąć jego smęt na temat merchu śmiejącego się Matoła, gdyż A. To jest po prostu fragment filmu Suma, B. To jest gówno, którego nikogo nie obchodzi. Jego podsumowanie również nie tknę, bo jest kurwa do dupy i tyle. Reasumując to, co powiedziałem, Ściaskowany to skrajnie chujowy kanał komentarii, bez jakiejkolwiek wartości dodanej. Jego montaż nie zachwyca, dykcja jest przeciętna i monotonna. A merytoryka, czyli bądź co bądź najważniejsza rzecz, powoduje zażenowanie. Sam Ściaskowany publikuje filmy relatywnie często oraz bez większego przygotowania. Jego filmy są niemalże identyczne względem siebie, co czyni bezużytnymi wydmuszkami, których jedynym celem jest zebranie tanich klików. Na koniec jeszcze dodam, że mam realne podejrzenia, że scenariusz został wygenerowany przez ChatGPT. Wnioskuję to po wybitnie przesadzonych argumentach tam, gdzie nie trzeba, choćby ten absurdalny o lęku przed wygaszeniem ekranu. Update, znalazłem screena, gdzie się chyba przyznaje faktycznie do używania tego czata G P T do filmów. Więc śmiesznie, śmiesznie, śmiesznie. Z taką konkluzją was zostawiam i idę rozpuszczać mieszankę karfentanylu i metafedronu w zupie dla bezdomnych.